Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a w tym materiale przedstawimy sobie pojazd o ciekawej nazwie ELC EVEN 90. Jest to, można powiedzieć, w trzech słowach, mały, ale wariat. Najbardziej popularna premka do spotowania i wydaje mi się zarazem taki funtank. Zasadniczo ma niesamowity kamuflaż, jak jeszcze damy sobie odpowiednie tutaj zespoły, moduły, które nam ulepszą wykrywanie i kamuflaż, jest bardzo dobrze. Widzieliście tutaj, jak chodzi o działo, to akurat udało mi się dwa razy trafić, ale rozrzut jest ogromny, czas przeładowania bardzo długi, a penetracja mała, czyli 3 razy na nie. Ale jest jedna zaleta, ma 3 pociski w magazynku i wali po 220. Czyli jak uda wam się, tak jak no nie wiem, mi teraz władować dwie pesteczki, no to 400 obrażeń już zrobione, a jak 3 ponad 600. Mówię do spotowania. Największą zaletą tego pojazdu jest to, że jest szybki, zwinny, obrotny, no i ma ten swój niesamowity kamuflaż i możemy nim ukrywać się, wykrywać inne czołgi i zbierać sobie obrażenia za asystę. Póki co tutaj za asystę mi wpadło 500. Tak kręcę się po tej mapie, zastanawiam się, co tu zrobić, co tu zrobić, ponieważ ja to lubię sobie postrzelać dodatkowo. I bardzo się obawiam tych nowych czołgów Blesk, ponieważ tutaj widzę, że jest takowy, a one dla takiego Evena to jest śmierć, zabójstwo. Ten pojazd nie nadaje się do snajpienia, więc nie polecam. No ale to będę w krzaku siedział cały czas. Powiem jeszcze o tej penetracji. 175 na podstawie mamy, na goldzie 215. Czyli malutko. Ale widzicie, przy odrobinie szczęścia i dobrym takim wcelowaniu, to możemy trochę damage'u tym zrobić. Szczególnie jak sobie zapolujemy na takiego batchata albo innego lajcika, może jakiś heavik z tyłu albo bokiem. No ale ten czas przeładowania.
Jakieś tu się zaczęły robić chocki, klocki, ping pod stówę podleciał, ale wróciło do normy. Można <laughs> myśleć dalej, za którym kamieniem się schować. Znowu jakieś takie straszne były te patataje, przeskoki. Ja jeszcze cię upoluję. Ciach bach. I na ślepo frag zrobiony. Nasza drużyna trochę wygrywa, a mnie korci, żeby tego lisa tutaj upolować. Zrobić polowanie na lisa. Oj, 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 było blisko, ale ten silnik francuski <laughs> był lepszy niż normalnie w takowych francuskich samochodach. Jest i lis. No ja tutaj będę przeładowywał sobie długo. Także gdyby on na mnie pojechał, to by mnie rozwalił albo zepchnął. Batchat się odgryza, walnął za 180. Zebrałem sporo fajnych punktów za asystę. I jedziemy dobić dziada. Patrzcie, nie trafiłem z takiego bliska. No i tego fraga już nie dostałem. Ale gramy dalej, co tam. Patrzcie, blesk po wykryciu, kolejny prawie wpadł, Rheinmetall wykryty. No, jest to fajna maszynka do zabawy, ale też można sobie przy odrobinie ogarnięcia kredyty tym pofarmić. Myślałem, ale się schowam, ale się schowam za tą choinką, no nie. I tak łaskawie za jeden tylko dostałem w gąsienicę, ale ta zasadzka była zbyt oczywista. Dobra, i jedziemy. No i że zostały już tylko 3 pojazdy, to ja tutaj już husaria i do przodu, co mi tam. Jadę, chcę jeszcze jakieś uszkodzenia zrobić, kogoś dobić. Walka w zwarciu ELC i Venem ze Skodą T27. Bardzo głupi pomysł, nie polecam. Ale co tam? Chociaż strzelimy, raz strzelimy, drugi raz strzelimy. Czy to w ogóle weszło? Muszę jeszcze zobaczyć. 2000 prawie zrobione, 2000 po asyście. Tak wygląda ELC EVEN 90. Jest to czołg lekki. Dla początkujących to nie wiem, czy polecam, bo możecie szybko ginąć. Ja też nie jestem w żaden sposób jakimś dobrym graczem, ale tam powoli pobawić się można. Także jak materiał się podobał, daj łapkę w górę.
Zasubskrybuj kanał i zapraszam na kanale inne ciekawe filmy, recenzje. Miłego, trzymaj się, cześć.